Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, cieszę się, że jesteś. Dzisiejszy filmik jest o cukrze. Ja od wielu, wielu miesięcy już cukru nie jem. Omijam totalnie półki z przetworzoną żywnością i z wafelkami, cuksami, z wszystkim. I ja, jeżeli mam ochotę na coś słodkiego, to ja wybieram bardzo zdrowe alternatywy, ale też te alternatywy nie są bardzo skomplikowane i tak naprawdę składają się z tylko kilku składników, które zawsze w domu mam. I z tym wszystkim właśnie się z Tobą podzielę. Od samego początku chcę Ci powiedzieć, że jeżeli masz problem z cukrem, to ten problem z cukrem jest powiązany z tym, że być może brakuje Ci w życiu miłości. I takie rzeczy, które wydają się być problemem samym w sobie, to tak naprawdę mają dużo rzeczy za sobą. I tak właśnie jest z cukrem. Bardzo dużo emocjonalnych problemów za tym stoi, tak samo jak za nałogami, tak jak mówiłam w chyba drugim filmie na moim kanale, do którego Cię też zapraszam. Więc fajnie jest też pomyśleć o tym, że jeżeli jakiekolwiek masz problemy, z którymi chcesz pracować, pamiętaj, że najlepiej jest zacząć od początku, więc ja Ci bardzo polecam zacząć od początku oglądać filmy na moim kanale i jestem pewna, że znajdziesz rozwiązanie i że nie jest to jakby problem z tym nałogiem sam w sobie, tylko coś za tym jeszcze stoi. Więc od czego możesz zacząć, jeżeli powiedzmy, że masz tylko i wyłącznie problem z cukrem? To jeżeli masz tylko problem z cukrem i ten tylko problem chcesz załatwić, to chcę Ci powiedzieć, że najważniejsze jest to nie karać siebie, tak? To już bardzo często powtarzam. Jeżeli próbujesz na przykład zrezygnować z jakiegoś przetworzonego jedzenia, albo być może masz całą półkę słodyczy i jest Ci ciężko się przed nią bronić i do niej podchodzić, to najlepszym krokiem, jaki Ci mogę polecić, to przestać kupywać, tak? Już od tej pory przestajesz kupywać i po prostu omijasz wszystkie te półki z tym, co zazwyczaj kupywałeś, kupowałaś. Co możesz zrobić, żeby nie czuć tego totalnego braku i aż takiego gotującego się w środku ognia, kiedy naprawdę chcesz coś zjeść, do czego jesteś przyzwyczajony. Zdaj sobie z tego sprawę, że Twoje ciało to jest jakby mechanizm, który jest napędzany przyzwyczajeniami, więc jest ciężko się przyzwyczaić z dnia na dzień, to jest praktycznie niemożliwe. Więc daj sobie takie przejście, tak? Nie rezygnuj z wszystkiego na raz, jeżeli nie potrafisz, a jeżeli jesteś naprawdę, chcę to zrobić, nastawiony, nastawiona, to zrób tak, że zastąp to jakimiś zdrowszymi alternatywami, żeby coś w lodówce albo w szafce było, żeby coś to zastąpiło. I teraz tak, co ja zawsze w lodówce mam i w szafce, co mi pozwala po prostu z niczego zrobić jakiś deser i co sprawia, że mogę jakby zaspokoić swoją ochotę na coś słodkiego. Ja staram się mieć daktyle. Daktyle, ale nie zawsze, tak? Co jakiś czas sobie kupuję, żeby mieć po prostu kilka. One są mega słodkie, mają naturalną słodycz w sobie, więc nie potrzebujesz praktycznie już żadnego słodzika, więc to jest super. Ale co poza tym? Ja mam kakao, mam zawsze masło orzechowe i staram się też mieć banany. I co jeszcze? Też jeżeli mam awokado, to też do tych deserów używam. Tak, tego typu rzeczy. I teraz tak, co ja z tego jestem w stanie zrobić? Oczywiście do tego mam zawsze ziarna w szafce, czy to dyni, czy to jakieś orzechy laskowe posiekane, czy te orzechy pinia, albo różne rzeczy mam, więc też jak mogę, to dodaję. Cynamon też często dodaję. Więc tak, co można z tego zrobić? Z daktyli, jeżeli je namoczysz w wodzie, około kilku godzin, tam dwie być może, to wtedy one są bardzo mięciutkie. Wystarczy je zmiksować i masz naprawdę dobrą pastę. I teraz zależy od Ciebie, co do tego dodasz. Jeżeli dodasz do tego jakąś granolę, albo ja na przykład granolę robię sama. Szukam orzechów, owoców, które są suszone, które nie mają cukru dodanego do siebie, więc wtedy jakby szukam tego wszystkiego po kolei, to wszystko mieszam i jakby trzymam w słojach i ta granola jest bardzo, bardzo pyszna i wiem, że jest dobra dla mnie, więc tym bardziej chcę ją jeść. Więc jeżeli masz taką pastę i na przykład powiedzmy, że chcesz zrobić jakieś fajne takie musli, batony, to tą pastę możesz zmieszać z tą granolą, możesz dodać trochę mleka migdałowego, jeżeli chcesz, żeby było to bardziej takie, bo ta pasta będzie bardzo twarda, chyba że dodasz trochę wody, to będzie rzadsza i wtedy dodasz granolę, więc wszystko będzie takie fajne, gęste, można zrobić jakieś kulki mocy albo coś takiego, dodać orzechy, kakao, jeżeli chcesz, i naprawdę będzie to pyszne, albo jeszcze do tego właśnie masło orzechowe, wow, super. Ja teraz na przykład mam w zamrażarce zrobiony taki deser, którym się zainspirowałam. Kupiłam jogurt kokosowy, zmieszałam go z borówkami i malinami i tą mieszankę jakby położyłam na blaszę w takich małych kubkach i zamroziłam. Do tego później jak po godzinie już było wszystko przymrożone naprawdę fajnie. Po tym jak to się przymroziło, ja rozpuściłam sobie gorzką czekoladę i oblałam te jogurtowe, to są takie, nie wiem, jak to nazwać, jogurtowe słodycze, powiedzmy. To ja do tego na przykład, dla mnie to było za mało słodkie, miało bardzo dużo smaku, ale za mało słodkie, więc ja do tego zrobiłam tak, że zmiksowałam banany z awokado z masłem orzechowym i tak, i to zmiksowałam, byłoby to bardzo słodko, bananowo-kakaowe, bardzo pyszne.
I do tego jeszcze pokroiłam sobie gruszkę i po prostu dla mnie to był już pełny posiłek, takie dwie, tak, jedna gruszka i jeszcze ten mus na wierzchu i totalnie się najadłam, byłam tak usatysfakcjonowana, to było tak pyszne i myślę, czy czasem drugi raz tego dzisiaj nie zrobię, więc pycha. Więc to Ci polecam. Co jeszcze? Zdarzyło mi się także zrobić z tych daktyli, tak, z granolą też taki właśnie baton, o którym powiedziałam wcześniej, ale też czasami mam na przykład ochotę na coś na szybko, tak? I biegniemy gdzieś i mamy ochotę na coś na szybko. Co ja robię? Ja mieszam banana z kakałem i właśnie z masłem orzechowym. Wtedy wychodzi taka naprawdę fajna Nutella, można powiedzieć, która nie ma dodatkowego cukru i też to, że na przykład z bananem jest obok masło orzechowe, sprawia, że ten banan jakby nie sprawia, że nam ta glukoza tak strasznie skacze, bo jeżeli masz przy czymś słodkim coś tłustego, to wtedy jakby normuje, w sensie węglowodany, to wtedy to normuje ten poziom krwi, więc też nie masz takiego skoku tej energii raptem zjazdu, tak? Więc to też jest super. Więc jakby banan, kakao i masło orzechowe. Mega fajne. I wtedy można dodać trochę cynamonu, można dodać trochę orzeszków i naprawdę to wystarczy zjeść z jakimś owocem. Ja często tak robię, że robię sobie sałatkę owocową i kładę to na środku i sobie na przykład maczam. O kurczę, mega polecam przy na przykład jakimś filmie czy coś, więc jako posiłek też mega fajnie. Czasami też nawet dodaję do tego tahini pastę. Wtedy to jeszcze masz taki jeszcze orzeszkowy smak do tego, więc ja Ci mam nadzieję, że cokolwiek z tego skorzystasz. Ja tak jakby to cały czas wertuję i zmieniam na różne sposoby. Jeżeli chcę, to do tego na przykład do tej taką nutellę na przykład, ala dodaję do smoothie też, więc te smoothie też ma fajny kakaowy smak. Więc jest bardzo dużo alternatyw na to, jak szybko zrobić coś, co nie ma tego dodanego cukru i co sprawia, że naprawdę być może nie od razu, ale po półtora miesiąca poczujesz mega różnicę i poczujesz, że naprawdę ten cukier dodany jakby w różnych rzeczach później przestanie Ci smakować, więc to jest naprawdę, ja nie potrafię na przykład teraz tak zjeść, no chyba że naprawdę mam okres i mega mnie chcę na przykład, to wtedy okej, ale tak ogólnie to nie mam ochoty na jakieś inne rzeczy, tylko jakby przerzuciłam się na tą fruktozę, tak, na ten smak tego cukru w tych owocach i to jest mega ważne. Powiem Ci, że ostatnio widziałam materiał takiego mężczyzny, który je tylko owoce i on jakby w fajny sposób tłumaczy, dlaczego my tych owoców potrzebujemy i jakby głównie ich potrzebujemy i warzyw i jakby jak to wszystko działa w naszym organizmie i jaką odnowę biologiczną możemy przeżyć, jeżeli się naprawdę przerzucimy na owoce i warzywa. Ja taką przemianę przechodzę teraz i naprawdę muszę powiedzieć, że czasami jak patrzę na siebie gdzieś w odbiciu, na przykład idę gdzieś na spacer i patrzę na siebie w odbiciu, to ja czasami siebie nie poznaję. <laughs> Więc jakby To, jak wyglądałam jeszcze jakieś pół roku temu, jest nie do poznania, nie? Nawet dla osób, które mnie nie widziały ten czas, nie? Ludzie mówią, że mam totalnie inną energię, że widać, że jestem bardzo silna i że totalnie no, nie do poznania, więc naprawdę dieta i zmiana wewnątrz siebie jest warta wszystko i naprawdę można bardzo dużo zmienić samemu dla siebie. Tak naprawdę wszystko można zmienić. Ja też teraz doświadczam, jak to, co na przykład o czym marzyłam, też mi się zaczyna spełniać, ponieważ jestem w linii z tym, co chciałam osiągnąć. Więc ja Ci życzę samych sukcesów i życzę Ci wszystkiego dobrego, życzę Ci wytrwałości i pamiętaj, nie jesteś sam, nie jesteś sama i że Twoje problemy to nie jest do końca to, co może Ci się wydawać. Bardzo dużo rzeczy ma bardzo poważne i psychiczne jakby powody, dlaczego się dzieje. Więc podejdź do tego ze spokojem i pamiętaj, że nie wszystko musisz nieść sam, sama. Wystarczy, że usiądziesz i powiesz, że do siebie, że po prostu odpuszczasz wszystko, co ci nie służy. Niech wszechświat przyniesie ci rozwiązania i wyobraź sobie, że naprawdę tak będzie, jeżeli tak postanowisz. Życzę Ci wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmie. Dzięki!